Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony mm, wasz Mikołaj, a ze mną jest...
D dwa trzy pięć.
No i dzisiaj sobie będziemy grać Skywars.
I ja!
No i mój kuzyn pokój.
I ja.
E, spokojnie, spokojnie. E, ten, no i jest mój kuzyn, przywitał się już przed chwilą, możesz jeszcze coś powiedzieć, masz swoją, masz swoje pięć minut.
Dobra.
No się.
No siemka. No i dzisiaj będziemy sobie grać Skywars, spróbujemy to nagrać drugi raz, dlatego widzimy się na, na arence. T N T.
Mam koksa.
T N T.
Kabamna!
No a...
No kabumna! Jeszcze druga skrzynka.
O, mam enderperełkę.
Dwie.
Ja nie mam.
Jak coś to tepamy się na siebie. Czekaj, ja nie mam nic.
Ale ja nie mam!
O. Jak co?
Ja już typka zabiłem.
Czekaj, to ja też pójdę. To jak zabijesz typka z łuku?
No?
Czekaj.
A jak? A jak?
Jestem taki, ja jestem taki cheater i pójdę do... do... The fuck? No!
W trawę trafiłeś.
Jest! Dwóch.
W trawę trafiłem. Nie, to teraz na środek. No. What the... Okej, teraz idę na środek.
No jak ten typek tam żyje jeszcze? Przecież go zabiłem.
No właśnie nie wiem, to jest, to jest Minecraft na cheatach. O nie, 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 nie. Jest. Haha, haha. Czy ona chyba dedła? No, ona, ona dedła. Dobra, teraz trzeba się zamurować, ziomeczki,
Ja się buduję do typka.
aby wygrać tą areneczkę.
Może do ciebie, może to ty, ale nie wiem.
Nie, ja jestem na środku.
A, to nie.
No, no.
No i zbugował mi się klocek znowu.
A, y, wiem, widziałem twój most. Chciałem teraz dodać piosenkę z Titanica.
No. Albo, albo teraz będzie...
Czy ja mogę mówić Titanic na filmiku? To nic mi nie wyskoczy?
Ej, a może ten, tam jak ja zleciałem, to daj muzykę, yy, ten, I believe I can...
Masz już spodnie.
Dobra, tylko ja muszę tą sobie piosenkę ściągnąć.
No.
Dodam I believe I can fly. Nie, jak, jak ja cię zobaczę i ty zeskoczysz, nie, to ja I believe I can fly.
If I can fly, I believe I can touch the sky.
I believe I can touch the sky. I pay my do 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 do. Fuck, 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 fuck. To tu jest, no nie.
Kto cię zabił?
Jakiś krzychu. Okej, widzimy się na
No dawaj szy szybko skacz, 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 skacz.
W kolejnej arence.
sześćset trzydzieści osiem.
I believe I can fly.
I believe I can touch the sky. Diamentowy miecz.
Jest mam koksa.
Łyku, łyku,
Mam miecz, ale mam go.
Yy, aha.
Big Nie możesz wziąć sobie no.
Aha.
E, spodni?
No, e, gościu ma no knocka, no.
No. No.
No.
No mówię no knock. A co?
No, no, my.
No the fuck.
Jest, mam enderperełka.
E, a ja nie mam... O, mam łuk, mam łuk, mam łuk.
I nie, ale nie masz strzału.
A to ty, to ty, to ja. Dobra, spoko.
To ja, to ja! To ja, to ja, to ja.
Soj, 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 soj. To ty, to ty mnie nie ten. Czekaj.
Dobra.
Tamtego typa na tu.
No przerzuciłem perełkę do ciebie.
Co?
Przerzuciłem perełkę do ciebie.
<laughs> Ale kill.
Kurde zeżar.
Ziomeczko, zostaliśmy my sami. Mm, jak słodko.
Tak?
Sweet.
E, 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 e! Nie, nie, nie.
To nie.
Tak. Tego.
Czekaj, czekaj. Ziomeczki, widzimy się na kolejnej arence.
Dobra, jesteśmy już na ręce ziomeczki.
Patrz, wyciąć.
Bo perełka już mam.
No się patrz.
Okej.
Trzy perełki już mam.
Halo, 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 a.
Halo. Mam trzy perełki, nie wiem co z nimi zrobić.
Mm.
Jasny cel. Halm. Halm.
Daję się właśnie pięć, znaczy zginąłem.
Naprawdę.
No. Ale pasztet.
Fuck, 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 nie, nie! Ziomeczki na kolejnej arence. sześć minut nagrywasz, cięciami będzie trzy.
Jesteśmy już na ręce najgorszej na tym serwerze.
Takie szybkie arenki, które przegrałem głupio, to wiesz, to wiesz.
Bo
Tak, poprawcie to, bo jest mała bardzo, a ja takich nie lubię, bo nie mo, bo po prostu mm, nie ma, nie ma miejsca.
już zabijam typeczka z łuku.
Nie ma miejsca nigdzie, żeby użyć.
O, drugiego. Ej, mam perełkę.
Wow! Mm.
Zapomniałeś.
Tak, nie, no!
Śnieżki?
Masz perełkę?
A śnieżki, Mikołaj?
No!
No ja cię nie lubię, nie?
A to ty byłeś?
Nie gram z tobą.
Wygrałem arenkę, ziomeczki. Przepraszam cię. No przepraszam, nie wiedziałem, że to ty.
Dobra, no.
Nie, nie
On cię tylko...
Dobra, skaczemy.
wiedziałem, że to ty, sorry.
Widzimy się na...
On nie wiedział, że to ty, ale zbyt szybko...
Gdzie ty być?
I ziomeczki, już jesteśmy na arence.
Gdzie ty być?
O, jo, jo, jo.
Powiem to. Kurde, nie mam perełki.
Okej, to się...
Nie.
Po co bierzesz to z potem, jak masz żelazną?
Ja jeszcze nie wiem dokładnie, czy mam perełkę, czy nie.
Ja nie mam. Ja nie mam ani, ani, ani jeden.
Człowiek ten człowiek został.
Nie, ten człowiek zginął. Teraz idę do, teraz idę do admina, który nie ogarnia łuka.
Seed zero jeden.
E, ziomeczki, wiem.
Masz trzy i pół.
Ziomeczki, widzimy się na kolejnej arence, już ostatniej. Okej, ziomeczki, już jesteśmy na arence.
Będzie przedostatnia arenka wtedy.
Co?
Changing swing.
My... Nie mów mi tego, proszę. Gdzie ja byłem? U góry.
Śnieżki! Zapomniałaś o śnieżkach. Zapomniałaś o śnieżkach.
Nie wiem, czy to ty, czy, czy nie, bo strzelam do jakiegoś typa, który ma złoty hełm. O, zabiłem kogoś.
The hardcore.
Naprawdę klocek. Ciągle klocek.